Siemanko wszystkim, w końcu udało mi się zebrać pieniądze na szarfę dziewiętnastkę. Zakupiłem ją za pięćset pięćdziesiąt K K. Spróbujemy ją na początek ulepszyć. To jest jak coś świeci. Zobaczymy, czy wskoczy więcej poziomów. Kombinacja. Chcesz połączyć dwie szarfy. Pierwsza dziewiętnastka. Sprawdzamy. I druga czternastka. Jeszcze dziewiętnastka jest i nowy stan absorpcji dziewiętnaście, czyli się nie powiodło. Ok, to na początek będziemy wyjmowali z tego bonusy. Na pewno chcesz zastosować ten przedmiot, tak. Teraz mamy czystą szarfę i będziemy wsadzali kruka. No i do wiadomo, żeby wsadzić kruka, to kadeki mi nie będą potrzebne, ale jeszcze zerknę. Ops, nie to nacisnąłem. Absorpcja bonów. O, chcesz absorbować bonus twojej broni lub zbroi, tak. Tutaj będzie szarfa. Tutaj będzie tak. Tu będzie mi dawało dziewięć średnich, więc na początek wyjmiemy kadeki, bo jak widać nic nam nie dają. Ściągamy wszystkie kadeki. Ok, mamy kadeki, możemy y, wsadzać szarfę. Y, wsadzamy kruczka. Ok, dziewięć średnich. I kruk siedzi w szarfie już. Ok, to teraz byśmy poszli przetestować, jak to po prostu wygląda z szarfą, a bez szarfy. Ok, znalazłem tutaj metka. Na początek zobaczymy, jakie hity mam po prostu bez, yy, bez szarfy w ogóle. Z paloną alchemią. Na początek bije. Zobaczymy, jaki max hit wejdzie. osiem cztery, osiem osiemdziesiąt. Czyli hity nie sięgają osiem tysięcy sto. Dobra, teraz założymy szarfę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jak myślicie, o ile hit się zwiększy na szarfie?
dziewięćset. Czyli z tego wynika, że max hit tutaj widziałem już dziewięćset, czyli szarfa dała mi po prostu jeden k na hicie. Co sądzicie o tym? Według mnie zajebiście jest po prostu. Zajebiście. Wiadomo, jeszcze teraz jak będę miał troszeczkę kasy, yy, będę kupował szarfy te ze słabymi plus, yy, ze słabą ilością absorpcji i będę próbował wbić jak najwięcej, bo taka szarfa będzie mi dawała na dwudziestu pięciu procentach dwanaście procent. Dobra, dzięki za obejrzenie filmiku, trzymajcie się, cześć.